Ach, już jest ranek. Marcin już poszedł do pracy. Ja muszę się ubrać. No tak, dziewczynki dzisiaj jadą do babci i dziadka. Dobra. Idę obudzić Nelę. Nelcia, wstawaj, dzisiaj jedziesz do babci i do dziadka. Mamo, czemu mnie budzisz? Jak jest przecież, jak są ferie, no. No bo wstawaj, dzisiaj jedziesz do babci i do dziadka. Aha. A za ile jedziemy? No, jeszcze jest ranek, a jedziemy tak troszkę później, nie wiem, tak za kilka godzinek? No okej. Ja idę zrobić śniadanie. Ty się spakuj, albo ja się z tobą spakuję. No albo możesz się sama w sumie spakować. Ja idę śniadanie zrobić. Dobra, mama, dobra. No dobra, muszę się jakoś spakować, ale tam mam tę walizkę chyba na dole. Ubrana już jestem, no bo co by tutaj porobić? W grę se nie pogram, bo nie ma tu przyjaciół. Ja mam pomysł, zabiorę jakąś grę do dziadków może. Nie wiem, no. Wezmę sobie mój iPadzik i telefon i mój lysik też. Muszę zabrać je do dziadków, więc no. Dobra, trzeba tu zrobić jakiś porządek. Muszę wsadzić do szafki te moje rysunki. O, nie mogę ich wsadzić, no to nie wiem, gdzieś tam położę, bo ja sobie muszę pograć. Dobra, siadam sobie, biorę sobie iPadzika tutaj. No, nie kredka, no. A, muszę szkicownik to jest wziąć do dziadków, bo ja tam nie zamierzam się nudzić. Dobra, odpalamy sobie jakieś gierki. O, zadzwonię sobie do koleżanek i razem sobie pogramy. Okej, jestem już na dole, to idę teraz zrobić śniadanie. Co by tu zrobić na śniadanie? Zobaczę, co jest w lodówce. No jest całkiem dużo rzeczy. Mam pomysł. Zrobię jajka i tuńczyka. Dobra, biorę ten. A ja nie jestem głodna. Ja już jadłam w sumie śniadanie. Dobra. Pieczymy jajeczka. Już od razu wstawię wodę na herbatę, bo pewnie dziewczynki będą chciały, tym bardziej Kaja, bo ona po prostu kocha herbatę. Dobrze. Jajka. Robimy, ok.
Dam tutaj talerzyki. Oj. Postawię ładnie. Jeszcze tuńczyk dla Kai. Wsadzimy do lodówki resztę. No i herbatka. To weźmiemy tutaj kółeczki. Okej. O, Kaja, widzę, że już wstałaś. No, wstałam. Właśnie szykuję śniadanie. Zawołasz Nelę? No okej. Nela, chodź na dół. Nela, śniadanie. Dobra, pojadę po nią na górę. Dobra, idę po nią. Nela, chodź na śniadanie. No dobra, dobra, no już. Tylko odłożę tylko mojego tableta. No już idę, no Boże. No, dziewczynki jesteście. To siadajcie. No okej. Tutaj masz Kaja, tutaj Nela. Okej. A idę oglądać telewizję, no okej. Tuńczyk jest nawet. Dobra. Herbata, kocham herbatę. Ja też, ale trochę mniej. No dobra. To wypijcie, dziewczynki, ja dam wam walizki i idźcie się spakować. No okej, już idę, idę. No ja też. Mamy walizki, więc idziemy do windy. O. Dobra, muszę się spakować. Tylko co mam ja spakować w sumie? No nie wiem. Dobra, na pewno muszę wziąć jakieś ubrania, tylko nie wiem jakie. No. Weźmy sobie to. W ogóle my tam jedziemy na jakieś, nie wiem, 4 dni, kilka po prostu dni. Ja tam te kilka ubranek wezmę. To jest ładne. W tym będę chyba jeszcze jutro, bo to jest moja ulubiona. Dobra, piżamę na pewno biorę. Taka zapasowe takie ubranko, wiecie, taka zapasowa jakby piżamka, albo takie jakbym po prostu została w domu. No i takie ubranko na jakieś tam, nie wiem, na coś fajnego na przykład. Dobra. No to pakuję te wszystkie ubranka. O, zamykam szafę, no i co by tu jeszcze wziąć? Dobra, muszę na pewno wziąć mój notatnik, no i moją kredkę. Na pewno, no. No przecież muszę tam jakąś rysować, tylko jakby się to spakować z tym. Dobra, muszę wziąć dwa slimy chociaż, tylko najładniejsze muszę wybrać. Te dwa, o, wezmę te.
Okej. To i to. Co jest jeszcze potrzebne? Może wezmę mój plecaczek, jakbyśmy gdzieś szli, no nie wiem. Moja poduszka muszę na pewno wziąć. Jakieś zabawki wziąć, czy nie? Nie wiem. Wezmę moją żabkę. To muszę jeszcze spakować, bo telefon i tablet to ja spakuję później sobie, a tutaj no, idę do takiego pokoju dla zabaw, no. Tutaj, o wiem, muszę moją zabawkę spakować i muszę to spakować też. I jakąś gierkę. Żebyśmy mogli, nie wiem, co oni mają tam telewizor, ale chyba mają. No dobra, chyba jestem już spakowana. No dobra, to ja idę sobie dalej grać z koleżankami. Dobra, dzwonimy i gramy. No dobra, ja też muszę się jakoś spakować. Dobra, no i ważniejsze oczywiście rzeczy jak telefon i tablet, no to muszę ten zabrać, ale no to zaraz. Plecak nie wiem w sumie czy brać, ale dobra, no walizki, no to jakieś ubrania. Boże, tylko jakie. Sukienka na pewno, to? Nie wiem, może być tam na jakieś takie letniejsze dni. To też na letniejsze dni. Moje piżamy. To i wziąłabym jeszcze jakąś bluzę fajną, ciepłą. To? Może być, dobra. To ubrania mam. Szkicownik. A tam na pewno mają jakieś kredki czy coś. Nie, moją figurkę Cinnamorolla? Nie wiem, dobra. Książek sobie nie czytam za bardzo, no ale dobra, wezmę, ta jest fajna. Co by tu jeszcze wziąć? Może świeczkę? Nie wiem, no to by się tam przyda sobie zapalać czy coś. Kremik na pewno. Jakiś film do oglądania, bo oni tam mają telewizor, nie wiem. Długopis. No i tyle sobie spakuję już do plecaka. Tak jak telefon i tam. No właśnie, bym zapomniała! Mój portfel. Boże. Mnie się tam pewnie pokupuje jakieś pierdółki i tak dalej. Dobra. No. Okej, teraz mogę sobie pograć. No dobra. Idę zawołać dzieci, że już wyjeżdżamy, bo minęło jakieś kilka godzinek tam. No. Dobra, idę.
Co prawda jest wcześnie jeszcze dosyć. No ale dobra, idę. Nela, idziemy już do dziadków. No dobra. Bo jak tam dojedziemy, no to już będzie taki wieczór jakby, taki podwieczór, o. No to i tak ten, pakuj sobie tego tableta, czy coś tam też, o nie zmieści się już lusik. No to weź sobie jeszcze swój plecaczek, bo... Dobra, idę powiedzieć Kai, że już wychodzimy. Jedziemy już? No tak, kochanie, no to nie jest tak wcześnie. No jak pojedziemy, to już będzie taki podwieczór, będzie wtedy jakaś 17 chyba. Aha, no dobra. Dobra, to tu pakuję tablet mój. Telefon i slime, dobra. Schodzę już na dół, okej. Dobrze, dziewczynki, odłóżcie na chwilę walizki, bo jeszcze coś zjecie przed wyjściem, no. Bo będziemy jechać z jakieś 2 godzinki, 3 chyba, nie wiem. No tak z 2 godzinki i pół chyba. Więc zrobię wam coś na szybko, nie wiem, jakieś kanapki czy coś. Dostaniecie po jakimś słodyczu, możecie mogli sobie wybrać jakieś czekolady czy coś tam sobie spakujecie, nie wiem. Dobra, macie sobie pieniądze? Wzięłaś sobie na kieszonkowe? Tak, wzięłam. Dałam wam do plecaków jeszcze trochę, ale dobra. Jakieś kanapki? Macie po takiej kanapce i po takim małym deserze. Dobra, zjedzcie sobie szybko. Znaczy nie musicie się aż tak śpieszyć, ale ten. Lepiej by było, żebyście szybciej zjadły. Dobra. Widzę tam swoje macie i tak będziecie mieli picie tam. Coś do jedzenia na drogę spakowałam. No więc możecie sobie na przykład... Słodyczy też spakowałam, ale weźcie sobie po czekoladzie. No i dobra. Idziemy do auta. Dziewczynki, weźcie sobie walizki i idziemy. Dobra, dziewczynki, odłóżcie sobie te plecaczki i walizki. O. Usiądźcie sobie, nie wiem, weźcie tam telefony czy coś. Dobra, jedziemy. Moja truskawkowa czekolada, niam, niam, niam. Okej, jedziemy. Dojechaliśmy. Chodźcie, dziewczynki, odłóżcie sobie telefony czy coś tam. Ty już widzę swoją Nelcia czekoladę zjadłaś. Dobra, weźcie sobie walizki. Wychodzimy i idziemy do domu dziadków. Dobrze, dziewczynki, macie wszystko, tak? Wszystkie rzeczy, szczoteczki też tam wam dopakowałam i tak dalej. Dobra, pukamy. Mama, mogę zapukać? No okej.
Kto tam? To pewnie moje wnuczki. Idę otworzyć. O, to wy, kochana, o córeczko. Chodźcie do środka. Jesteście już, ale fajnie. No tak, babci, jesteśmy. A zostaniesz, córeczko, na herbatce? No w sumie mogę zostać, tam mam kluczyki, telefon i tak dalej. Mogę zostać z godzinkę, półtorej może z wami. No dobrze, kochana, odłóż sobie walizkę. No to tak na pół godzinki, 15 minut tak zostanę. To jest Neli walizka, tak? Tak. Jak dawno nie widziałam babci. Ja też, kochanie. Dobra, może wyjdźcie się rozpakować, wasz pokój jest na końcu. Tak, dobra, idziemy. Dobra, a ja zrobię herbatkę. Chcecie herbatkę, dziewczynki? Ja chcę. Ja w sumie też. Już piliście herbatkę w domu, no ale to już bo dawno jestem. Dobra, to wezmę filiżaneczkę, herbatkę. Dobra, usiądź sobie, kochanie, porozmawiamy sobie. O. Tu jest nasz pokój, ale ładny, no, ty piękny, dobra. Ja zajmuję łóżko na górze. Dobra, ja w sumie chciałam na dole. Dobra, musimy sobie jakoś walizki tutaj. Dobra, to ty sobie weź tą szafkę na górze. Ja sobie na tą dole. To tutaj muszę się rozpakować jakoś. Dobra, to dawaj. O Boże, co się stało? Ej, co się stało? Ej, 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 tak jakby slime? Ej. Mam dwa takie teraz same slimy z jednego zestawu. A fajnie, tylko za długi się nie zmieści. No to nie wiem, co z tym zrobię już. No dobra, to dawaj, zadajemy tutaj ubranka na środku. A tutaj rzeczy. O. Mój drugi znowu się zepsuł, no nie wierzę. Dobra. No dobra. To czekaj, tu moja walizka. A bo w sumie ja to sobie zostawię, po prostu będę później szukać. No w sumie ja też, to jest dużo tego bajzlu tutaj dużo jest. To nie, ja sobie po prostu wyciągnę najpotrzebniejsze rzeczy. O, dobra, musimy się jakoś tu ogólnie uszykować. No dobra, no to... A tu moja czekolada na razie, zabieraj mi czekoladę, dobra. Ja sobie mam czekoladę, tutaj świeczka sobie jeszcze taka. Dostałyśmy ogólnie od babci świeczki. Chyba zaraz powinna być herbatka czy coś. Dobra. I sobie zjemy tą czekoladę. I sobie chwilę pogram.
Ja tak samo. I Nela. Tak? Niech tak brzmi, to brzmi fajnie, podoba mi się to. A może by tak coś zrobić fajnego? No tylko co? Musiałabym się jeszcze zastanowić. Knujemy jakiś plan? No dobra. I to może później. Ja w ogóle patrz, to jest telewizor. I dawaj, całą noc nie śpimy, całą. Ja już tak byłam, całą noc nie spałam. No ja do Sylwestra też tak nie spałam i później do drugiej w nocy, tam w trzeciej nie spałam. Więc okej, dawaj, ale będzie fajnie. W ogóle babciu telewizor, ale to chyba trzeba w innym pokoju nacisnąć jakiś przycisk, żeby go uruchomić. Tutaj też trzeba wtedy nacisnąć coś. A wiesz, że ja zabrałam, wiesz, że fajny film zabrałam, a ja gierkę. Ej, no to fajnie mega. Więc dobra. Dawaj idziemy do kuchni, bo chyba już jest herbata. Dobra, chodź po tą herbatkę. Już jesteśmy. No dobra, to siadajcie sobie. A zaraz dziadek jeszcze przyjdzie. O. No i jestem. No okej. Dobrze. Wypiję herbatkę. No i sorka mamo, ale już muszę się ogólnie zbierać do domu, bo muszę jeszcze kilka spraw załatwić. No dobrze, kochana, idź, idź, pozdrów tam Mareczko ode mnie, okej? No okej, dobra. To pa, pa. Ja sobie naleję może herbatki. No, dziewczynki, opowiadajcie, jak tam? Kaja, jak tam w szkole jest? A, no dobrze, dostajesz jakieś oceny? A, no tam dostaję jakieś ten... A jaką ostatnią ocenę dostałaś? Chyba czwórkę? A, no to bardzo dobrze, kochana. Dziadek i babcia są z ciebie dumni. A co tam u Neli? A u mnie też dobrze. A rozrabiasz dużo? No ogólnie to nie, jestem grzeczna. Hehehe. W myślach Neli. No oczywiście, że dużo rozrabiam. Nie jestem grzeczna, dziadek, jestem grzeczna. No dobrze, to tam... Ten, to idźcie sobie do pokoju, może, nie wiem, coś poróbcie, nie wiem, mnie to nie obchodzi. Przyjechaliście tu. Nie wiem po co w sumie, kurde. No dobra, to gdzie była? Włóżcie naczynia do zmywarki, ja to pozmywam. No i ten. O.
No i już powoli szykujcie się spać, bo już jest ogólnie to już jest tak pod wieczór, to zaraz już będzie noc, no. Już się powoli dawać ściemnie, ale to jeszcze nie teraz. Jest tak ogólnie, no, jakaś osoba stawiać. No idźcie tam pooglądać coś, czy coś poróbcie. I szykujcie sobie jakieś rzeczy do spania, bo pójdziecie spać około tak, nie wiem, 21. Dobra, babciu, już idziemy. Dobra, chodź szybko. No to tak, musimy wprowadzić też. Śpimy całą noc, ale musimy, najlepiej to już będzie teraz umyć zęby. Znaczy, zaraz będzie kolacja, ale ten, taką specjalną pastą umyjemy zęby. Albo już to ten. Dobra, tego nie wyjdę. Dobra, musimy umyć takiego zęby, żebyśmy nie mieli miętowego smaku, bo musimy tak jakby, mam bardzo dużo słodyczy. No, mam bardzo dużo słodyczy i musimy jakoś to przetrwać. To jest nawet telewizor, ale to będzie trzeba iść po cichu i dawaj w nocy wychodzimy jakoś na dwór, nie wiem, coś porobić gdzieś. Okej, to mi się podoba, ale dobra. Dziewczynki, chodźcie umyć zęby, bo już się ściemniło. Dobra, już idziemy. O, dobra. No dobra, to kto się kąpie pierwszy? No to dobra, ty się Nela umyj pierwsza, albo Kaja się umyj pierwsza, nie wiem, jak tam chcecie. Tam macie wszystko, ręczniki, szlafroki i tak dalej, piżamki i tak ten. Tak mamy wszystko ładno wtedy do pakwa. Dobra, to umyj sobie zęby, może Nela. No i ten, dobra, ja myję moją szczoteczką do zębów. Dobra, ja się myję tutaj, okej, okej, wszystko dobrze. No, a teraz ty się myjesz, ja myję zęby. Jak już się umyły i wszystko już było zrobione. Umyję zęby i tak dalej. Dziewczynki, kolacja. Och, kolacja, chodź. Pamiętaj o planie. Dobra, dobra. Już jeszcze słońce w ogóle jestem. Dobrze, macie tu kolację. Babciu, na kolację mamy burgera i frytki? No tak, to pierwszy dzień taki wyjątkowy może być. No ja tam wam dokarmię. Chcecie jakieś słodycze jeszcze sobie zjeść czy coś? Ach, typowa babcia. A później, może jutro. Okej, dobra. Jedzcie, kochane, chcecie dokładkę? Nie, nie, babciu. Dobra. Herbatki? No, możemy wypić sobie. Dobra. A nie, tutaj są te szklanki, no to macie sobie po herbatce, weźcie sobie kubki. A. No i dobra. Idźcie już do łóżek. No okej.
Niedługo pojawi się część druga, bo to była część pierwsza. Na razie nasze bohaterki są w części, gdzie mają herbatki w rękach i idą do swojego pokoju. Więc część druga właśnie będzie o tym jakby nocowaniu i o drugim dniu tutaj. Więc papatki!